W niedzielę, piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, około godziny dziewiątej dziesięć do grodziskich i wolsztyńskich służb ratunkowych wpłynęło zgłoszenie o wypadku drogowym na drodze krajowej numer trzydzieści dwa w miejscowości Rostarzewo. Na miejsce natychmiast zadysponowano ratowników medycznych z wolsztyńskiego szpitala, dwa patrole policji z Komendy Powiatowej Policji w Grodzisku Wielkopolskim, po dwa zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Wolsztynie oraz jednostki ratowniczo-gaśniczej w Grodzisku Wielkopolskim, a także zastęp z Ochotniczej Straży Pożarnej w Rostarzewie. Jako pierwsi na miejscu zjawili się strażacy z miejscowej jednostki. Zastali oni przerażający widok. Samochód osobowy marki Fiat Seicento miał ogromne uszkodzenia dachu. Wskazywało to na zderzenie z drzewem przy dużej prędkości. W pojeździe znajdowała się uwięziona pięćdziesięciolatka. Do jej uwolnienia konieczne okazało się użycie specjalistycznych narzędzi hydraulicznych. Po wykonaniu dostępu do kierującej strażacy mogli wydostać pięćdziesięciolatkę z pojazdu. W dalszej części działań poszkodowana została przekazana pod opiekę zespołu ratownictwa medycznego. Ratownicy mieli przed sobą bardzo trudne zadanie, bowiem kobieta doznała poważnego urazu czaszkowo-mózgowego. Załoga karetki zmuszona była podać poszkodowanej dużą ilość leków, a także zaintubować ją. Na miejsce wezwano śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego, który przetransportował poszkodowaną do jednego z podpoznańskich szpitali. Policjanci pracujący na miejscu ustalili, iż pięćdziesięcioletnia mieszkanka gminy Wielichowo najprawdopodobniej w wyniku niedostosowania prędkości do warunków panujących na drodze na łuku straciła panowanie nad pojazdem i wypadła z drogi. Pojazd po przejechaniu przez rów wybił się w górę i dachem uderzył w drzewo na wysokości około trzech metrów.
Niestety, kobieta zmarła po ponad tygodniowym pobycie w szpitalu. dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku około godziny osiemnastej trzydzieści dyżurny wolsztyńskiej jednostki policji odebrał zgłoszenie dotyczące zdarzenia drogowego, do którego doszło w Kębłowie. Z przekazanej informacji wynikało, że kierujący Audi stracił nad nim panowanie i uderzył w jeden z budynków przy ulicy Rauera. Na miejsce natychmiast skierowano dwa zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Wolsztynie, zastęp z Ochotniczej Straży Pożarnej w Kębłowie, funkcjonariuszy z Wydziału Ruchu Drogowego oraz zespół ratownictwa medycznego. Jako pierwsi na miejsce zdarzenia dotarli strażacy z miejscowej O S P, którzy wraz ze świadkami zdarzenia udzielili pomocy osobie poszkodowanej. Po przybyciu zespołu ratownictwa medycznego kierowca został przekazany pod opiekę ratownikom, a następnie przewieziono go do wolsztyńskiego szpitala, gdzie udzielono mu niezbędnej pomocy medycznej. W wyniku zdarzenia kierowca doznał ogólnych potłuczeń. Policjanci ustalili, że kierujący Audi, trzydziestoletni mieszkaniec Świętna, w wyniku niedostosowania prędkości jazdy do panujących warunków na łuku drogi wpadł w poślizg, a następnie uderzył w dom jednorodzinny. Mężczyznę poddano badaniu alkotestem, które wykazało, że był trzeźwy. Mundurowi zabezpieczyli miejsce zdarzenia, a na czas prowadzonych działań zorganizowali objazdy. Utrudnienia w ruchu trwały około godziny.
Ale to trochę.
Teraz teraz troszeczkę troszeczkę.
No.